Spakowani?
Tak.
Gotowi do wyjazdu?
Tak jest.
Rudy, gdzie twoja dziewczyna? Czy Mamona jest przede wszystkim?
Mamona.
Schowała mamonę, chodźcie.
Portfel jest, mamona jest.
Pierwszy przystanek z czterech chyba.
Z 44.
Z 44 na 24-godzinnej podróży. Dawaj, dawaj, Łukasz.
Ale gorąco!
Turyści.
Insert your arms between the straps in the jacket, making sure
Nie to. Kurwa, no muszę się nauczyć, no ja dawno nie jechałem brytyjskim.
Na razie jedziemy prosto.
Dziwnie się czuję, jak jestem przy krawędzi.
I lekko pijany.
I lekko pijany.
Cała doba podróży i dotarliśmy do naszego Oasis Spa Hotel. Może byśmy pyknęli w golfa. Anse Georgette, jedna podobno z najładniejszych plaż na Seszelach. A tu nasza foczka się wygrzewa. Nie za ciepło ci, misiek?
Dym, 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 dym.
Zbliżamy się do viewpoint, ale nie idzie nam to.
Jest viewpoint, możesz popatrzeć za darmo. Albo 10 rupii proszę zapłacić i możesz patrzeć, ile wlezie. Łukasz dał dwie dychy.
Odpoczynek pod palmami.
To jest film, misiek, nie oszukuj.
Pokaż, jak ci się podoba. Uśmiechnij się.
Tak jest.
No, powiem wam, że trochę rajska ta plaża.
Tak?
Jak wam znalazłam?
Na razie numero uno. Została nam polecona super knajpa.
Widno.
Jedzenie można powiedzieć, że jak na typowe jak na standardy, średnie. Już Łukasz się zajadasz, mu się uszy trzęsą. Z ładnym widokiem. Jak się ta plaża nazywa?
Ojej, nie wiem. Sante Anne coś było? Płyniemy na La Digue i nie wiemy, czy będziemy mieć gdzie mieszkać. <laughs>
Były prawie?
Prawie.
Niby fajnie, nie ma samochodów, nie trzeba wypożyczać. Ale wejść i dojść z tymi walizkami do hotelu. Nasz piękny apartament na La Digue, bungalow.
Tylko dostawkę mają słabą.
Dostawkę, pokój dla, znaczy ten, łóżeczko dla Łukasza jest. Master bedroom. Nie no, nie jest źle, powiem wam.
Miało być powyżej 9, no więc...
Nie jest źle. Dwa piętra, pięć pokoi. Drogowskaz na bar i Nele ciągnie. Pomimo przeciwności losu i niepewnej drogi. Czy nie warto?
Nie wiem.
Ja za to sobie rozwaliłem palca znowu i tego samego mojego chorego.
O Jezu. O jest.
No nic mu się nie stało trochę. Mówię do wody.
Nic się nie stało, Łukasz, to jakby to był twój palec, to byś co innego mówił.
Na Praslin są grube, na La Digue są chude, a na tym...
A może na mnie będą ślepe i będziesz miał szansę. <laughs> Łukasz, nie dotykaj.
Dlaczego? Można.
Biorę kredyt i będę pił do końca wjazdu tego hotelu. Ale pyszne.
Co to jest?
Mojito, misiu. No.
Hey, looks good. <laughs>
Okropne. Jak się pędzi. Plaża Robinsona Crusoe. Podobno najpiękniejsza na świecie. Jaskinia Robinsona. No nie robi jakiegoś spektakularnego wrażenia.
You're going around in a small boat, and maybe the small boat look the same like this one. And then when you're going around, you're going around as a couple, families, or you need to swim and arrive on a small island. Then when you arrive at the small island, the small island look the same like this one. Nothing at all. Island. How do you know if the coconut is good or not? How do you know?
Shake.
That's very nice. You shake it. If you hear there's water inside, that means the coconut is good. How you gonna open the coconut? How you gonna do it? We'll look for the big rock. And then when you find the rock, you hold your coconut in this position, in this angle. You like this, it's like this. Very hard. And then the coconut's gonna pop up open like a banana.
Co, mam to naprawdę otworzyć?
So like for now, guys, we come to don't throw it because it's gonna boomerang you back. When you wake up, you will be 2025. We don't want to miss all of this time in our life. You come close and we go like this. Guys, when you hear the crack sound, that means the coconut is already open. Guys, like for the coconut, the coconut is very good for the body. Why is that? Because it helps to clean everything inside.
Thank you.
Everything. Oh, hello, kitty.
You don't get the cabbage? I think I have the right.
Oh, I thought he already like cleaned it.
You don't finish the Skirt is still there. You have turmeric powder.
Turmeric powder, okay.
Yeah, not too much. Fish sauce. You have some tomato paste.
Okay. <laughs>
Still going to have the sauce by the side. So taking it to the oven now.
Later. Yeah.
See you later.
See you later.
<laughs>
Here she comes. And everyone enjoy. Typowy fish takeaway.
On powiedział, że w ogóle można sobie mieszać.
A ty co masz?
Jak?
A, czyli dwa wziąłeś?
Tak.
Co teraz będziemy?
Taka maka.
Taka maka.
Ostatni dzień. Pogoda nie rozpieszcza. Idziemy kupić takamakę.
Trudno. A tutaj robią curry.
Ostatni posiłek. Ostatni posiłek z rekina chutney. Czy to green curry jest?
Curry.
Green curry. Take away potrafią być też smaczne. I koniec wakacji.
Seszele się popłakały.
Seszele płaczą, że wyjeżdżamy.